Analiza weekendowa, indeksy giełdowe. Oczywiście rozpoczynamy jak zwykle od indeksu WIG20. W tym tygodniu na wykresie tygodniowym wyrysował nam się pin bar z białym korpusem, a więc można powiedzieć odwrotność tego co tydzień prędzej, ponieważ tam mieliśmy długi dzień od góry, teraz mamy długi dzień od dołu. Widać wyraźnie, że strefa, którą wyznaczyliśmy już kilka tygodni temu, jest tą strefą autentycznie silnego wsparcia. <coughs> Nie będę się powtarzał, tylko dosłownie w dwóch słowach. Wypada tu wiele, wiele geometrii na bardzo wąskiej przestrzeni między gdzieś mniej więcej 1620 a 1690. Możemy przyjąć 1600 do 1700, taka szeroka strefa, szeroka bądź nie, w której widać wyraźnie, że popyt próbuje bronić tego wsparcia. Patrząc na wykres tygodniowy, na obecną chwilę nic innego nie możemy stwierdzić, jak tylko właśnie to, że mamy jakiegoś pinbara. On co prawda jest jeszcze dla mnie takim, no dość powiedzmy sobie, mało przekonywującym pinbarem, chociażby pod względem swojej wielkości. W stosunku do świec, jakie w ostatnich dniach, w ostatnich tygodniach nam się tutaj pojawiały, no jest on dość skromny. Zobaczymy, jak to będzie, ale spójrzmy może na wykres dzienny, który być może da nam jakieś dodatkowe wskazówki. No tutaj śledzimy ten wykres każdego dnia, więc również i w piątek niestety nie doszło do wybicia tego mniejszego overbalansu w tym ostatnim tutaj, nazwijmy, swingu spadkowym. Nie udało się również jeszcze wybić najbliższego oporu cenowego. W związku z tym te podejrzenia co do tego pinbara, może nie tyle podejrzenia, ale jeszcze brak takiego jakiegoś zaufania są, jak widać, uzasadnione. No tutaj na pewno, aby móc myśleć o nie wiem, jakiejkolwiek korekcie większej, musimy najpierw uporać się z tym poziomem około 1750 punktów. Bez tego nic nie będzie. Jeśli chodzi o indeks WIG, tutaj również mamy coś w rodzaju pinbara, co prawda czarny korpus znacznie mniejszy, ale wyrazisty, wyrazisty cień.
który testuje nam również wskazane już kilka tygodni temu strefy punktowe, a więc ten poziom 42 tysięcy punktów między innymi również. Tu wielkość tej świecy jest już, nazwijmy, trochę lepsza w stosunku do poprzednich, no ale jak zwykle każdy taki pin bar wymaga potwierdzenia i patrząc na indeks WIG od strony układu dziennego, no możemy powiedzieć, że tak naprawdę nie ma się jeszcze z czego cieszyć, ponieważ ani overbalance, ani strefa, ani jak widzimy tak na dobre, no chciałoby się powiedzieć, na granicy dolnej tego kanału trendowego, w jakim poruszamy się tutaj od maja. A więc no, musimy po prostu zaczekać. Wybicie tego overbalansu, najlepiej pokonanie 44 tysięcy da nam tą szansę, że rozpoczynamy może jakąś większą korektę. Na obecną chwilę nic takiego nie ma. Jeśli chodzi o kolejny nasz indeks, a więc mWIG, on zgodnie z założeniami, można by było powiedzieć, doszedł do dolnej granicy takiego, nazwijmy to, przedziału cenowego między 3200 a 3600, wyznaczonego przez tą dość długą konsolidację na przełomie lat, znaczy od połowy 2014 do połowy 2015 roku. Ja już bardzo dość dawno temu mówiłem, że skoro mieliśmy wybicie z tego, nazwijmy to, kanału, wejście powrotne do tego kanału przetestowane od góry, to należałoby się spodziewać dojścia do dołu. I mWIG wyraźnie przyspieszył w ostatnich tygodniach, tak? Tak jak stawiał opory, <laughs> nazwijmy to, w stosunku do na przykład WIG-u 20, tak teraz przyspieszył te spadki. Czy to już jest koniec? No oczywiście nie mamy tu w tym momencie nic, co mogłoby nam zdradzać taką możliwość. Musimy również patrzeć na to, że tak naprawdę zejście nawet do około 3000 punktów mieści się, nazwijmy, w tych kanonach obrony różnych wsparć. Więc spójrzmy może zatem na wykres dzienny. No i tutaj widzimy, że znajdujemy się, jeśli chodzi o wykres dzienny, tuż nad wyznaczonymi wcześniej poziomem tych 3200 wynikającym ze zniesień zewnętrznych, ale również wynikającym tutaj z dołka, jaki miał miejsce w marcu 2014 roku. Gdybyśmy przyjrzeli się temu ostatniemu spadkowi, no moim zdaniem mamy tutaj do czynienia z jakimś układem, gdzie mamy falę pierwszą, drugą, trzecią, bądź A, B, C, a dokładniej rozpisując ten ostatni swing, mamy układ, w którym pojawiają nam się podobne tutaj korekty, no i być może właśnie czeka nas jeszcze osunięcie do rejonów 3200, ale zarówno na wykresie dziennym, jak i na wykresie technicznym nie mamy odznak, które mogłyby świadczyć o faktycznym już zakończeniu się tego spadku.
No i na koniec indeksów pozostały nam jeszcze indeksy te, które omawiamy zachodnie, zagraniczne, a więc na początek indeks DAX. Tutaj sytuacja jest ciekawa. Pamiętamy o tym, o układzie, którym było głównym moim założeniem, a mianowicie właśnie, że tutaj rozpoczął się ruch wzrostowy po całej korekcie ABC, a to mamy do czynienia z korektą, która no, mogłaby się zatrzymać gdzieś na poziomie w granicach 78% zniesienia bądź 88,6% zniesienia. Niestety, jak wiemy, znaczy niestety, ten układ został zanegowany, a więc tu nazwijmy to, można, znaczy się akurat te oznaczenia tutaj mogłyby być, ale ta jedynka musi zniknąć. Mamy tutaj zejście o kilkanaście punktów, ale mimo wszystko poniżej tego minimum tutaj z października. W związku z tym należy założyć, że całość to jest jeden ruch. No i pytanie teraz, czy rozpatrywać można by go było w kategoriach fala pierwsza, druga i jesteśmy w początku trzeciej. Nigdy nie możemy tego wykluczyć, ponieważ rynki już przez kilka lat ostatnich pokazują, że potrafią rozpoczynać falę pierwszą, która bardziej jest falą jak gdyby korekcyjną, taką ABC, aniżeli impulsem, więc no, zanegować tego nie możemy. Tym niemniej jednak należy zwrócić uwagę, że no, jesteśmy wszystko, nazwijmy to w ramach takiego, ja może tutaj zmienię, bo to jest ten klin, o którym mówiłem na wykresie logarytmicznym, natomiast my posługujemy się tutaj wykresem liniowym. Mamy tutaj, nazwijmy to układ, w którym no, jeszcze pozostało miejsce, także nawet spadek, jak tu widzimy, do 8500 punktów może być korektą przed następnym ruchem impulsowym. Ale to już jest takie, nazwijmy to, no może, ale nie musi. Oczywiście wiemy, że w tej chwili jest ta tendencja spadkowa. Na razie nie ma jak gdyby wielkich podstaw do tego, aby w jakimś nieco dłuższym niż intradayowym terminie zagrywać na długo, czyli na wzrosty. No a jedyne, co możemy tutaj, na co zwrócić uwagę, to już tutaj przełożę, o, bo tu widać dokładnie.
Po tym tygodniu mamy dwojaką, nazwijmy to, dwojaki właściwie sygnał, informacje do nas płynące. Po pierwsze, no, mamy na poziomie jak gdyby podwójnego dna formację przenikania. Niewiele zabrakło, żeby była formacja objęcia bessa, ale jest formacja silnego przenikania. Ale jak widzimy również, jest to w tej chwili ruch powrotny do naruszonego w poprzednim tygodniu, naruszonej w poprzednim tygodniu tej linii tutaj trendu. Pytanie, co dalej będzie miało miejsce? Niepokojącym jest dla mnie oczywiście, może nie tak mocno, ale jednak trochę fakt ten, że na tej świecy wzrostowej był większy obrót niż na świecy spadkowej. To sugeruje, że może być jeszcze dalsza próba spadku. Ale spójrzmy, jak to wygląda na wykresie dziennym. No tutaj, jak widzimy, jest dość, no powiedzmy, układ taki troszeczkę lepszy. To znaczy się tak, w tym małym kontekście tego tutaj ostatniego spadku wybiliśmy overbalance, wyszliśmy nad strefę oporu, a to świadczy, że możemy podążać ku kolejnej strefie oporu, która znajduje się w rejonach 10 tysięcy punktów, 10 100. Tutaj mamy również ten większy overbalance wynikający z całego spadku od końcówki, właściwie od listopada poprzedniego roku. I pytanie teraz, jak ta sytuacja się ułoży. Na dole tak naprawdę nie mamy jakiejś formacji odwracającej ten trend, ale poruszamy się, jak widzimy, w kanale i mamy odbicie, wyraźne odbicie od tego dolnego ograniczenia kanału. Jeżeli udałoby się kontynuować tę zwyżkę, to tak jak powiedziałem, ten rejon około 10 100 punktów będzie bardzo istotnym rejonem i jego wybicie no, mogłoby już sygnalizować zakończenie pełnej korekty A, B, C, jeżeli to będzie korekta. Spójrzmy teraz na wykres indeksu S&P. Tutaj doszło do bardzo ciekawej sprawy, a mianowicie na wyraźnej strefie wsparcia, również wynikającej z geometrii zniesienia zewnętrznego, po naruszeniu dołka, jaki miał miejsce we wrześniu, mamy silne odreagowanie, czyli co? Najpierw wybicie tego dołka, złapanie niedźwiedzi w pułapkę najprawdopodobniej i powrót w tym tygodniu, który pozwolił po pierwsze odbić się od ważnego wsparcia, zostawiając dolny cień, a więc tworząc pinbara. Ten pinbar wraz z poprzednią świecą tworzą formację harami, a więc mamy tutaj skumulowany, nazwijmy to, układ świecowy, który może ma silne podstawy do tego, aby wygenerować kolejne teraz wzrosty. Również została w tym momencie przetestowana Przetestowany zasięg największej dotychczasowej korekty z roku 2011. To wszystko wpływa, że na S&P możemy mieć układ A, B, C i teraz moglibyśmy pod tym względem spokojnie iść na nowe szczyty. Pytanie, czy tak będzie, czy to jednak przekształci się w impuls. Spójrzmy, jak to wygląda na wykresie dziennym. Na wykresie dziennym również mieliśmy tutaj pin bara, który najprawdopodobniej był wykończeniem tutaj ruchu spadkowego. Wykończeniem ruchu spadkowego. No i teraz pytanie, czy jest tutaj fala trzecia, ruch korekcyjny i potem piąta, czy być może mamy tutaj układ, tak jak wspominałem, ten korekty większej ABC i w związku z tym moglibyśmy spokojnie iść do góry. Patrząc tutaj na ten, nazwijmy to, cały układ, to mamy pinbara, który został już wyraźnie potwierdzony. S&P wyszło ponad, naruszyło już overbalance i zwróciłbym jeszcze na jeden element uwagę. Spadki, pogłębiające się spadki, rosnący obrót. Pogłębiające się spadki, rosnący obrót, pogłębiające się spadki, rosnący obrót. To wszystko wskazuje na to, że jest duże prawdopodobieństwo, iż na S&P, na indeksie S&P możemy rozpoczynać jakiś ruch wzrostowy. Oczywiście, żeby teraz być jakby bardziej przekonanym, potrzeba by było wyjścia, wybicia poziomu 2000 punktów. Ja może jeszcze na sekundkę wrócę do tygodniowego, bo tu mamy w tej chwili, cały czas pamiętajmy o pewnej tutaj, nazwijmy to, możliwości utworzenia linii szyi. Ta strefa tutaj wsparcia oznaczona mogłaby być również linią szyi formacji R, G, no i teraz R. Dlatego też nawet i z tego tytułu ważne by było wybicie 2000 punktów. Zresztą widzimy, że na wykresie tygodniowym jest to silna bariera oporowa. Silny opór właśnie w tej strefie około 2000 punktów. A więc no, należałoby to wybić, aby no, powiedzmy z bardzo dużym przekonaniem stwierdzić, że indeks ten podąża na nowe szczyty. To wszystko, jeśli chodzi o indeksy.